Paryż, Warszawa i Krym zachwyca się tangiem tym. I ty swych uczuć się nie bój, na zabój kochaj ten przebój, a znajdziesz go w każdym kafe, spotkasz na Champs-Élysées. W kąt wszystkie smutki rzuć i nuć to słynne tango. Kto huragan w sercu ma, tańczy je, bo dziś trzeba pić do dna, bawmy się. Ja nie umiem tańczyć na scenie sam, więc to tango śpiewam wam.
Filharmonia Śląska, orkiestra ze znakomitym solistą, chyba tu nie trzeba specjalnej rekomendacji, samo imię i nazwisko Jacek Wójcicki mówi w zasadzie wszystko. Mistrz opery, operetki od wielu, wielu lat na polskiej scenie muzycznej.
Postać bardzo znana już od lat, która występuje na różnych salach widowiskowych. Pan Jacek Wójcicki dzisiaj wystąpi w repertuarze filmowym, to znaczy Frank Sinatra, ABBA i inne, że tak powiem, standardy filmowe, które są znane na całym świecie.
Memu życiu szczęścia brak, z nieba zaś po troszku sypie śnieg, smutek w proszku.
Dzisiejszy koncert kończy występy Filharmonii z różnymi ciekawymi solistami. Państwo wiecie, ile mieliśmy tu znakomitych gości, Krzesimir Dębski, był osobiście Wojciech Kilar, było wiele innych znakomitych koncertów, jedne w klimacie na wesoło, jedne na poważne, na przykład Requiem. I w zasadzie można powiedzieć, że to koniec współpracy, bo orkiestra e, Filharmonii Śląskiej kończy tu codzienne próby. Natomiast jest szansa, że pomimo faktu, że mówiąc nieładnie, orkiestranci, członkowie orkiestry przenoszą się już na stałe do swojej siedziby, bo remont się już kończy, podpisaliśmy wstępny kontrakt ustny, że w dalszym ciągu Filharmonia do końca roku będzie koncertować, może na nieco innych zasadach finansowych niż dotychczas, ale również korzystnych dla H C K U, stąd korzystny również dla kultury chorzowskiej, dla ich mieszkańców i dla melomanów muzyki poważnej.
Tak, to piękne tango zniewala mnie, brak mi słów zachwytu, gdy słyszę je. Puls rozpala w każdym i burzy krew, mnie nastraja znów na śpiew. Tango, paryskie tango, z balem się łączy i z balangą. Zacna elita, mroczny gang, tańczy to słynne tango. Tak, to piękne tango, to znak Sekwany, ja tangiem tym chcę być pijany.
To tango tak zniewala mnie, że śpiewać chcę i żyć się chce.